Przedstawiciele lokalnych samorządów i jednostek policji z Gruzji, Ukrainy oraz Mołdawii spotkali się z władzami województwa świętokrzyskiego, aby rozmawiać o rozwijaniu współpracy międzyregionalnej. Goście mieli między innymi okazję zapoznać się z polityką gospodarczą naszego regionu.
Z tego naszego spotkania możemy ciągnąć takie wnioski, że są bardzo zainteresowani rozwojem gospodarczym, mechanizmami tymi, które u nas zostały wprowadzone, które u nas się sprawdzają jako nowymi rozwiązaniami gospodarczymi i w sferze spraw społecznych. Myślę, że dalsze kontakty pomogą już mówić o szczegółach, o przeniesieniu tych założeń na szczeble niższe w ich administracji, która funkcjonuje, w ich mechanizmach, które mogą pomagać w rozwoju gospodarczym.
Ze stroną ukraińską, jak i mołdawską nasze województwo współpracuje już od dawna. Teraz regionalnym partnerem świętokrzyskiego być może stanie się także Gruzja.
Kontaktów uważam, no szczególnie międzynarodowych, gospodarczych nigdy nie jest za wiele, a nam te kontakty jako regionowi, jak, jak i dla naszego kraju są bardzo potrzebne.